Siemanero kocury, witamy przy sobocie z Oliwką. Dzisiaj przypominajka z dróg jednokierunkowych i dwukierunkowych, jak należy się ustawić do skrętu w lewo. Także patrzcie, obserwujcie, co się tutaj dzieje. Dobra, będziemy skręcać w lewo na najbliższym skrzyżowaniu. Tutaj, jak widać, jesteśmy na drodze dwukierunkowej, czyli sygnalizujemy w lewo, że będziemy skręcać. Obserwujemy daleko do przodu, co się dzieje, bo mamy puścić z naprzeciwka i kukamy od razu, na jaką drogę wjeżdżamy. Czy tutaj też jest miejsce na kontynuowanie jazdy? Jedziemy, jedziemy, jak jest wolno, tak? I patrzymy jeszcze raz na te znaki. Widać było, wjechaliśmy na drogę jednokierunkową i będziemy skręcać w lewo. Czyli tutaj ładnie kierunkowskaz, upewnienie w lusterko przy zmianie pasa i zjazd do lewej. Jesteśmy na jednokierunkowej, skręcamy w lewo od lewej krawędzi. Sygnalizujemy ten manewr, tak? No i patrzymy na znaki. Czyli widać ładnie szeroko wjeżdżamy na prawy pas. Nie ma znaku, czyli wjechaliśmy na dwukierunkową. No i jedziemy, śmiało. Podjeżdżamy, kukamy znowu do przodu, będziemy skręcać w lewo na najbliższym skrzyżowaniu. Jakieś tu znaki się chowają, ale widać je. Czyli mamy znak stopu w lewo, czyli dojeżdżamy do osi, tak, do środka jezdni, kierunkowskaz. Mamy znak stopu, jeszcze jest miejsce do zatrzymania. No i teraz tak, jadąc do przodu wjechalibyśmy na drogę dwukierunkową, skręcając w lewo, już trzeba ogarnąć znaki, mamy jednokierunkową. No co, ogarniamy, wolne jest? No to leć. Daj mu gazu, zawijaj tą kierownicą mocno. Dobra, wjeżdżamy znowu na jednokierunkową. Śmiało. I będziemy skręcać w lewo. Czyli jak jedziemy w lewo na jednokierunkowej, zostajemy na lewym pasie. Gdybyśmy jechali prosto, to już tutaj byśmy musieli zająć pas prawy. Dobra, w lewo, czyli sygnalizujemy, patrzymy, bo się zbliżamy do przejścia dla pieszych. Tu musimy najechać na przejście, bo linia jest tutaj dalej. No i teraz bardzo ładnie się tu oliwka ustawiła, bo mamy linię podwójną ciągłą, żeby jej nie, nie skosić. Czyli tutaj musimy ustąpić wszystkim. Kukamy, czy jest wolne z prawej, z lewej, z naprzeciwka. Tak? No, jak będzie wolne, pojedziemy. Szukamy teraz jednokierunkowej, gdzie będziemy mogli skręcić w lewo, ale z prawego pasa. Także jest też taka sytuacja. To patrzcie, za chwilę sobie omówimy to. I tutaj będziemy skręcać w lewo na skrzyżowaniu. Czyli już tam sobie też zerkamy, co jest grane, jaki znak tam mamy. Wjeżdżamy, widać, na jednokierunkową. I tutaj, jak widać, mamy jednokierunkową na Piastowskim bez wyznaczonych pasów ruchu. Także jedziemy sobie i tu wynika ze znaków, że jedziemy w lewo, dajesz lewy kierunek i tutaj akurat możemy jechać z tego prawego pasa. Także jedziemy z prawego pasa w lewo, bo tu na tym skrzyżowaniu istnieje możliwość jazdy tylko i wyłącznie w jednym kierunku. Także przepisy na to zezwalają. Można by było jechać z lewego na lewy później i z prawego na prawy.
Podsumowując, yy, jadąc drogą patrzymy na znaki, a tym bardziej jak skręcamy w drogę poprzeczną, czyli skręcamy w prawo lub w lewo, to zawsze zerkamy, co się dzieje i na jaką drogę wjeżdżamy. Jeżeli wjedziemy na jednokierunkową, to zgodnie z zasadami skręcam w lewo od lewej, chyba że no zgodnie z artykułem dwadzieścia dwa istnieje możliwość jazdy tylko w jednym kierunku, no to wtedy pasy sobie wybieramy odpowiednie. Także szerokości życzymy, życzymy miłego weekendu z Oliwą. Siemanero!